Witam Państwa bardzo serdecznie z dorocznej gali H P Excellence Award. Wręczyliśmy dzisiaj osiemnaście statuetek najlepszym partnerom H P za miniony dwa tysiące dwudziesty trzeci rok finansowy naszej firmy. Była bardzo duża konkurencja, bardzo ostra klasyfikacja i te osiemnaście firm rzeczywiście zasługuje na szczególną uwagę i olbrzymi aplauz. Gala, jak pewnie Państwo w tle słyszą, w tej chwili jest w fazie rozwojowej. Zakończyliśmy część oficjalną, teraz nieoficjalna, czyli rozmowy biznesowe i niebiznesowe w bardzo miłej, fajnej atmosferze. To, co najbardziej mnie cieszy, to to, że udało nam się zgromadzić dzisiaj ponad czterystu pięćdziesięciu partnerów w jednym miejscu, a więc creme de la creme polskiej branży I T. Wszystkim chciałbym serdecznie podziękować z tego miejsca, zarówno partnerom za współpracę w minionym roku, jak i również mojemu zespołowi i agencji, która przygotowywała cały event. Wszystko jest naprawdę fantastycznie przygotowane. Pozdrawiamy Państwa serdecznie z Centrum Koneser na warszawskiej Pradze. Życzę Państwu również udanego, owocnego, nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i powiem może troszkę kontrowersyjnie, życzę Państwu, żeby ten rok był trudny i ciężki, ale bardzo owocny, bo nie ma efektów bez ciężkiej pracy. Jesteśmy tu dla Państwa i razem z Wami gotowi do podjęcia tych wyzwań. Samych sukcesów w nowym roku.